Jesteśmy na roboczym spotkaniu wyjazdowym ze Stowarzyszeniem Latarnia. Spotkaliśmy się tutaj między innymi po to, żeby porozmawiać o wszystkich dziełach, które już się wydarzyły, które są w trakcie albo które mają zaistnieć. Bardzo cieszymy się z tego czasu, ale to, co jest bardzo charakterystyczne właśnie w tym momencie tutaj, to jest to, że wszyscy mamy niesamowitą radość z tego, że remont naszej łazienki w Bożym Młynie powoli się kończy. Prawdopodobnie w połowie następnego tygodnia, środa, czwartek maksymalnie, będzie on ukończony. A jest to możliwe tylko dzięki wszystkim darczyńcom, którzy zechcieli jakkolwiek przyłożyć się do tego dzieła. W końcu nie będziemy, nie będziemy już zażenowani, kiedy ktoś będzie chciał skorzystać u nas z toalety, tylko wręcz przeciwnie, myślę, że każdy z nas będzie miał komfort, żeby móc z niej skorzystać. I, i taką estetyczną przyjemność też, ponieważ jak doskonale niektórzy pewnie z darczyńców wiedzą, będą tam przyklejone również kafelki z waszymi imionami, z jakimś tekstem, który postanowiliście napisać. Oczywiście nie wszyscy tego dokonali, ale wielu z was. Bardzo dziękujemy, że nas obserwujecie, że wiecie, co się u nas dzieje, że chcecie to wspierać, bo my jako stowarzyszenie jesteśmy non-profit, więc utrzymujemy się tylko z tego, co wy zechcecie nam podarować. Mam nadzieję, że patrząc na nasze dokonania, wiecie, że tymi pieniędzmi zarządzamy dobrze. Jeżeli macie jakieś pomysły, co możemy jeszcze zrobić, albo co możemy zrobić lepiej, piszcie do nas, można zadzwonić, można nas poszukać na Facebooku, na Instagramie, zostawić jakieś komentarze. Jeszcze raz bardzo Wam wszystkim darczyńcom dziękujemy. Zapraszamy do oglądania nowej łazienki, która już w przyszłym tygodniu będzie otwarta.